Lubiński.
Pamiętamy.
Tadeuszu Lutoborski.
Pamiętamy.
Barbaro Maciejczyk.
Pamiętamy.
Barbaro Mamińska.
Pamiętamy.
Stefanie Belaku.
Pamiętamy.
Tomaszu Merto.
Pamiętamy.
Andrzeju Michalaku.
Pamiętamy.
Dariuszu Michałowski.
Pamiętamy.
Stanisławie Mikke.
Pamiętamy.
Justyno Moniuszko.
Pamiętamy.
Aleksandro Natalii Świat.
Pamiętamy.
Janino Natusiewicz-Mirer.
Pamiętamy.
Piotrze Nosku.
Pamiętamy.
Piotrze Nurowski.
Pamiętamy.
Bronisławo Orawiec-Rofler.
Pamiętamy.
Janie Osiński.
Pamiętamy.
Adamie Pilchu.
Pamiętamy.
Katarzyno Piskorska.
Pamiętamy.
Macieju Płażyński.
Pamiętamy.
Tadeuszu Płoski.
Pamiętamy.
Agnieszko Pogródko.
Pamiętamy.
Włodzimierzu Potasiński.
Pamiętamy.
Arkadiuszu Protasiuku.
Pamiętamy.
Andrzeju Przewoźniku.
Pamiętamy.
Krzysztofie Putro.
Pamiętamy.
Ryszardzie Rumianku.
Pamiętamy.
Arkadiuszu Rybicki.
Pamiętamy.
Wojciechu Sewerynie.
Pamiętamy.
Andrzeju Sariuszu Skąpski.
Pamiętamy.
Sławomirze Skrzypku.
Pamiętamy.
Leszku Solski.
Pamiętamy.
Władysławie Stasiaku.
Pamiętamy.
Jacku Surówko.
Pamiętamy.
Aleksandrze Szczygło.
Pamiętamy.
Jerzy Szmajdziński.
Pamiętamy.
Jolanto Szymanek-Deresz.
Pamiętamy.
Izabelo Tomaszewska.
Pamiętamy.
Marku Uleryku.
Pamiętamy.
Anno Walentynowicz.
Pamiętamy.
Tereso Walewska-Przyjalkowska.
Pamiętamy.
Zbigniewie Wassermanie.
Pamiętamy.
Wiesławie Wodo.
Pamiętamy.
Edwardzie Wojtasie.
Pamiętamy.
Pawle Wypychu.
Pamiętamy.
Stanisławie Zającu.
Pamiętamy.
Januszu Zakrzeńskim.
Pamiętamy.
Arturze Ziętku.
Pamiętamy.
Gabrielo Zych.
Pamiętamy.
Pamiętamy o was wszystkich i nie zapomnimy.
Na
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 przekór mgle!
przekór mgle!
W górę znaki!
przekór
W górę! Pięknie lecą w naszych szachowniczkach do pani Walentynowicz Anny, Anny Solidarność, do pani Przyjałkowskiej. Lecą nasze baloniki, nasze znaki pamięci. I gdzie lecą?
Znowu napała.
Nie? Gdzie? A tutaj, tak?
Szturmują.
Do Komorowskiego lecą! Zapraszają go na marsz! Lecą, proszę Państwa, cudownie! Lecą! Są komunikaty, że 100 km w korku z nimi będą przebywali. A inni mówią, że na wakacjach w Grecji, jak byli, też coś widzieli.
Codziennej okazji.
Oddajemy hołd ofiarom Smoleńska po raz 3000. No, pech akurat się zdarzył, ale to nie znaczy, że za miesiąc będzie tak samo. Poprawimy się, obiecuję. I wtedy po prostu razem, mam nadzieję,
Nam jest potrzebna ufność Panu i zapach powstań narodowych, pamięci dymy nad Warszawą, Baczyński gajcy swymi słowy, pamięci dymy nad Warszawą, Baczyński gajcy swymi słowy. Nam jest potrzebna wrogów trwoga.
za niedługo, okej,
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
ginęła.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Jeszcze Polska nie zginęła i zginąć nie może, bo ty jesteś sprawiedliwy, o wszechmocny.
Boże. Marsz, marsz Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej nagrodzie. Marsz, marsz Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej nagrodzie.
Brawo. To dawno powinno być zrobione. Płytka chodnikowa chociaż przez płot przerzucić. Temu jednemu i drugiemu baranowi. Bo to są zdrajcy, bandyci.
Zapraszam za miesiąc, będzie. Przepraszam, że tak wyszło. Słuchajcie Państwo, jeszcze...
Panowie, przede wszystkim, mogę chwilę?
Tak, oczywiście, to jest Agora.
To jest cały czas... Nie, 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 to nie jest ta gonka.
Agora mówię!
Aha, też nie.
Ale nie tygodnik Agora.
Panowie, jest cały czas słowo przepraszam, przepraszam. Nie, tu nie ma przepraszam, tu nie ma przepraszam.
Ale trzeba to robić mądrze z głową.
Nie.
Wie pan, to zawsze to jest tak, że ktoś wywołuje rozruchy, pan posłucha.
Sekundę.
Płynie krew po ulicach, a później nam suflują bolków i te bolki na naszej krwi się pasą.
To go za pytkę go wziął.
Ale zaraz, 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 zaraz.
Moment.
Zaraz, zaraz.
Tego gnoja też. Tego gnoja.
Zróbmy to, ale nie.
Chujowo się w tej chwili.
Panie, w gębie to każdy mocny, niech pan da spokój.
Ale słuchajcie, Państwo,
Dobrze. Dobra, przepraszaj będę.
Daj pan spokój.
to trzeba zrobić
W gębie to każdy mocny.
11 listopada będzie pan?
pokojowo.
Będę na pewno.
To trzeba zrobić pokojowo. Solidarność była ruchem pokojowym i kiedy władza straciła swój mandat społeczny i zaczęło im się sypać, 10 milionów wyszło ludzi na ulicę, to musiało pęknąć i pękło.
Nie. Będę siedział.
Więc tutaj największym problemem
A ja.
Ale teraz też się dużo szykuje na 11
nie jest, czy PiS jest mało
Nie.
listopada.
radykalny, czy nieradykalny, czy chodzimy po ulicach z bronią, czy nie.
Ładnie wyglądam.
Największy problem to jesteśmy my sami.
Fajnie, no nie.
Nasi znajomi, którzy oglądają TVN i stamtąd czerpią wiedzę o świecie.
Moment.
My powinniśmy po prostu pokojowo, ale twardo i nieustępliwie bronić swoich pryncypiów.
Bo chce nasz bardzo.
Bronić swoich pryncypiów.
Rozmawiałem z rodziną z Francji. Oni śmiech z nas robią.
Oni w tej chwili czekają, policja w tej chwili tylko czeka na to, żeby wziąć, spałować 100-200 osób, drugich 300 do pierdla włożyć, a później po prostu wystawić jakiegoś bolka, który powie amnestia i mamy go za to szanować i cenić.
Oni nas śmiech robią. No dawno nie dostałem, a co to?
Ale co mówić, jak oni bandę z Niemiec ściągli.
To nam, a banda z Niemiec to jest nic. Problem jest tylko taki, my Polacy jesteśmy problemem.
Ale jest dużo, dużo, bo zamieszkała dom.
My, którzy po prostu zadowalamy się, bo mamy na grilla, na kiełbaski z grilla, mamy telewizję, mamy MTV.
Mają, mają.
Słuchajcie, Edward zaśpiewa, Edward Topek, nasz bard Lasu Smoleńskiego zaśpiewa.
Dobrze, prosimy Edwarda.
Na razie nie. Edward zaśpiewa.
Takie przepychanie.